Pojawiają się plotki, że sam Sławomir Mentzen przyjedzie do Katowic.
Ja taką plotkę również słyszałem i myślę, że to jest bardzo prawdopodobne.
I jest też szansa, że partia Sławomira Mentzena nie dowiezie autobusami ludzi do głosowania.
Zapraszam do Katowic.
Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego stycznia, rozmawiamy z Grzegorzem Płaczkiem. Za kilka dni odbędą się w Katowicach prawybory Nowej Nadziei. Co trzeba zrobić, żeby zagłosować?
Po pierwsze trzeba zaufać jednemu z trzech kontrkandydatów i do, w przypadku Katowic dwudziestego, do trzydziestego pierwszego stycznia, czyli włącznie, czyli do wtorku najbliższego, trzeba zarejestrować się na stronie internetowej i uiścić opłatę dwudziestu złotych, która jest warunkiem koniecznym. Jest to warunek postawiony przez partię Nowa Nadzieja. I to jest bardzo ważne, żeby również ten przelew odpowiednio opisać, dlatego że wiem, że osoby dostają zwroty już wcześniej dokonanych przelewów, dlatego że na przykład piszą darowizna dla Grzegorza Płaczka. To ani darowizna dla mnie, ani, ani dla nikogo z mojego najbliższego otoczenia. Jest to opłata, którą wnosi osoba do partii Nowa Nadzieja i należy ten przelew opisać słowami darowizna i imię i nazwisko osoby, która wpłaca te pieniądze. Nowością jest to, że jeżeli ktoś nie ma konta, a pamiętajmy, że to musi być konto osobiste, to nie może być konto firmowe, to może pójść również na pocztę i zrobić zwyczajny przekaz pocztowy.
Jest jakaś strona, która pokazuje etapami, jak to zrobić, żeby właśnie wysłać ten przelew i żeby było wszystko formalnie załatwione?
Tak, bo przygotowując się do, do, do tej walki, do tej wojny właściwie można powiedzieć, dlatego że pamiętajmy, że Katowice to jest bardzo ciekawy okręg i atrakcyjny w, dla, dla każdej partii w Polsce. Przygotowałem stronę internetową nowe spektrum kropka p l łamane przez prawybory. Tam jest krok po kroku instrukcja, co zrobić. I teraz uwaga, na tej stronie internetowej od wczoraj również pojawiła się informacja następująca. Prawybory rozpoczynają się o godzinie siedemnastej, więc sugeruję przyjechać troszeczkę wcześniej na pewno, dlatego że tam będzie problem z parkingiem. Ale myśląc i mając w sercu tych, którzy będą przyjeżdżać na prawybory do Katowic z całej Polski, ja wiem, że takie grupy będą przyjeżdżać, ja osobiście od godziny czternastej w tym samym hotelu, czyli w hotelu Marriott na ulicy Uniwersyteckiej, z własnych pieniążków zarezerwowałem specjalną salę, gdzie chciałem Was wszystkich, może słowo ugościć to za duże słowo, ale przyjąć, żebyście nie czekali na zewnątrz. Wiem, że niektóre pociągi na przykład przyjeżdżają o godzinie czternastej czy piętnastej, więc od godziny czternastej w Marriotcie ja już będę czekał ze swoimi sympatykami, ale również z gośćmi specjalnymi.
Pana Łukasza z Tarnogórskiej Info także serdecznie zapraszam od godziny czternastej. Będą inne media wolnościowe, które wiem, że także przyjadą, także mimo że o siedemnastej oficjalny początek, ja już będę tam od godziny czternastej.
Pojawiają się plotki, że sam Sławomir Mentzen przyjedzie do Katowic.
Ja taką plotkę również słyszałem i myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, dlatego że jeżeli by było tak, że dzisiaj prezes wygra u siebie w okręgu wyborczym, to z pewnością będzie chciał pozwolić sobie na celebrowanie tej, tej, tej dzisiejszej wygranej również w Katowicach. A przypominam, że Katowice to, jest, to są ostatnie prawybory. Czyli ten cały miesiąc teraz po całej Polsce, gdzie panowie jeżdżą i panie również, jest, myślę, że dosyć wyczerpujący i to będzie ta wisienka na torcie, także zdziwiłbym się, gdyby, gdyby szefostwa partii Nowa Nadzieja nie było.
I jest też szansa, że partia Sławomira Mentzena nie dowiezie autobusami ludzi do głosowania, ponieważ tylko raz można oddać głos. Zgadza się?
No, rzeczy dzieją się dziwne. Przypomnijmy, że wczoraj pan prezes Korwin-Mikke wygrał w okręgu podwarszawskim, czego gratuluję, liczbą głosów sześćdziesiąt jeden. Dzisiaj odbywają się prawybory w Warszawie, gdzie będzie sam pan prezes Mentzen startował. Zobaczymy, ile głosów tam wystarczy, żeby wygrać prawybory. I to będzie ciekawy prognostyk dla mnie, który czwartego lutego będę walczył o elektorskie głosy w Katowicach. Zobaczymy, na ile Płaczek Grzegorz przyciągnie ludzi do Katowic. Bardzo dziękuję również za wasze wszystkie wiadomości, które spływają do mnie poprzez specjalny formularz, który umieszczony jest na samym dole strony w w w kropka nowe spektrum kropka p l łamane przez prawybory. Czytam każdą wiadomość i dziękuję za wasze sugestie i za wasze każde zdania i za wasze marzenia o wolnej i uczciwej Polsce. Mam nadzieję, że jeżeli zostanę posłem i jeszcze długa droga przed nami, to uda nam się coś w tym naszym ukochanym kraju zmienić. Pamiętajcie, że walczymy do samego końca i o mojej wygranej i o wygranej środowiska, które reprezentuję, może ostatecznie zadecydować kilkanaście albo kilkadziesiąt głosów. Stąd serdecznie proszę o pełną mobilizację. Zapraszam do Katowic.